W końcu dostałam się na studia. Mama obiecała mi własne mieszkanie. Tak marzę, żeby zamieszkać w parku bażantów. Własny taras, ogród, prywatna siłownia. Wszystko to jest moim największym marzeniem.
Ala, to co ci wziąć?
Pati, weź mi bezkofeinową, na cienkim mleku. Najlepiej zero procent z słodzikiem trzcinowym, okej?
Dobra, już idę. Ej, Ala, Ala, chodź, dzisiaj jest poniedziałek, każda kawa w maku za dwa złote, chodź.
Chodź na lato, pójdziemy.
Moja ulubiona literatura. Ach, jak ja tu uwielbiam przebywać. Ten zapach książek. Gdzie ja jestem? Ja nie wiem, umiem znaleźć książki. Są jakieś cyfry, nie rozumiem. Nie to. Och, jak tu pięknie, tyle zieleni, czyste powietrze. Czuję, że moje płuca oddychają.
Znajdujemy się pod budynkiem Narodowej Orkiestry Symfonicznej. Organizowane są tutaj liczne koncerty, yy, podobnie jak w Spodku znajdującym się zaraz obok. Wielki przyjaciel Nostru, Hans Zimmermann, powiedział, że yy, instrumentem tutaj nie jest fortepian czy inne właśnie instrumenty, ale cała akustyka, która tworzy barwy. I tym sposobem e, Wielka Sala Narodowej Orkiestry Symfonicznej, która kształtem przypomina skrzypce Stradivariusa, jest najbardziej popularną i najlepiej udźwiękowioną salą na Śląsku.
Kupimy sobie bilet na Miłosza, bo będzie super koncert.
Siema ziom, a potem na spodek, na koncert, hej!
Yo.
No chodź, Ala, jedziemy do domu. Ala, a może tym razem pojedziemy Pendolino? No, zapłacimy trochę więcej, ale będziemy jechać dwie godziny.
Pati, daj spokój, wolę zapłacić połowę mniej i jechać dwa dni.
No dobra.
Znajdujemy się pod Lodowato. Są tutaj lepsze lody w mieście. W lato są tu zawsze strasznie duże kolejki. Są to lody tradycyjne, naturalne i znajdziecie tutaj nawet wersję wege.
Kurczę, na żadnego mnie nie stać. To nie jest może za, za złotówkę jakiś znajdziesz? Aktualnie znajdujemy się na ulicy Mariackiej, a tuż za nami jest najbardziej znany kościół w Katowicach, czyli Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Kościół ten jest w stylu gotyckim na ulicy Szramka. Jednak znajdujemy się aktualnie na ulicy Mariackiej, która najbardziej słynie z posiadówek i imprez studenckich.
To co, Klaudia, widzimy się w sobotę?
No a gdzie?
Nie wiem, na jakimś melu, może na Mariackiej, na przykład w pijalni, tam jest najtańsze piwo w mieście.
No oczywiście, piwko za czwórkę.